Cześć kochani, mamy dziewiątego sierpnia. Wczoraj świętowaliśmy w pasiece w Myślęcinku Światowy Dzień Pszczół. E, dziękuję za liczne odwiedziny. Byłem bardzo mile zaskoczony, że temat pszczół nie jest e, ludziom obojętny, że jesteście zainteresowani. Mam nadzieję, że chociaż cząstkowo udało mi się Was zainteresować tym tematem i, i przybliżyć troszeczkę bliżej e, życie pszczół, no i naszą pasiekę w Myślęcinku w Leśnym Parku, którą od tego roku prowadzimy. Także jestem bardzo pozytywnie podbudowany. Pojawiły się również pierwsze polubienia strony, profilu naszego na Facebooku, także super, jestem bardzo zadowolony i szczęśliwy. No a dzisiaj jest kolejny dzień pszczelarza. Przechodzimy już jakby do szarego, szarego, ale kolorowego życia. Dostałem przesyłeczkę, żywe pszczółki. Ją otworzę, zamówiłem na jednym z portali aukcyjnych i przed chwilą mi kurier z poczty, też nie wiem, czy nie widać, z Poczty Polskiej przywiózł. No i mamy tutaj mamusię. Jest to mamusia Buckfasta G Z. Mam nadzieję, że tutaj coś z tą ostrością ostatnio. O, jest. Pogoda dzisiaj jest deszczowa. Wczoraj było pięknie, dzisiaj już znowu deszcze. W każdym bądź razie, tak czy inaczej, będę musiał pojechać do pasieki. No i to mamusie, mamusie poddać. Jest tu świta, jest kilka pszczółek. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Eee, także, także ten. No jest, jest ok, mamusia przeżyła. Eee, zawsze to jest największym problemem, jeżeli chodzi o przesyłkę. Ta mamusia przyjechała spod Szczecina. Dokładnie z Marianowa. Także dziękuję jeszcze raz serdecznie za przesyłkę. No i będę dzisiaj poddawał matkę do ula. Mamusia stara, która już jest wysłużona, zginie jak to na matkę przystało, czyli będzie miała ściętą główkę. Pójdzie na szafot, jak to na królową przystało. No, a ta, mam nadzieję, że pozwoli nam e, mieć dobre zbiory w przyszłym roku, ale co najważniejsze, zobaczymy, jak będzie czerwiła. Jest to matka unasienniona, także już powinna czerwić zaraz bezpośrednio po poddaniu. E, Poddam ją w klateczce, na razie tylko tutaj będzie miała wejście na pszczółkę zrobiono, zrobione, żeby mogła się spokojnie zaaklimatyzować, żeby pszczoły poczuły jej feromon. No i myślę, że za, za dzień, dwa, no po prostu ją wypuszczę. Mam nadzieję, że nie zdarzy mi się coś takiego jak z poprzednimi niektórymi matkami, gdzie po prostu matki się wkleiły w ciasto. Myślę, że będzie ok. Także jestem bardzo zadowolony i zapraszam do oglądania dalszej części tego filmu.
No okej. Mamy szesnastą trzydzieści, jestem po pracy. Przyjechałem do pasieki. E, zaraz wyjmę tutaj, spróbuję odszukać e, matkę bakwaścika e, K B od państwa Lewandowskich. E, mam już tutaj matkę ze sobą, tego G Z zakupionego. E, no i po prostu będę chciał go poddać za chwilę. Plus e, jeszcze, no zajmie mi to jakąś, jakąś chwilę. Myślę, że gdzieś koło godziny siedemnastej e, poddam kolejną porcję, podam syropu cukrowego, takiego, żeby tam rodzinki rozpędzić do, do lepszego czerwienia. No i to tyle z pracy na dzisiaj. Ok, statyw przystawiony. Można się zabrać do pracy. Troszeczkę tylko dymu. No i pracujemy. Dobra. Będzie mi łatwiej przeglądać. Będzie jeszcze jakaś osa natrętna nam tutaj próbuje przeszkadzać. Matka będzie jeszcze z zielonym opalitkiem. Po prostu kochałem tą mamusię i kocham ją nadal, no ale niestety jej sposób czerwienia mi nie odpowiada. Boję się o tą rodzinę, nie chciałbym jej stracić przez zimę. Więc mam praktycznie w całej pasiece będą matki tegoroczne lub zeszłoroczne. Zeszłoroczne w przyszłym roku również będą wymieniane. I tego po prostu będę się trzymał. Mam nadzieję, że w przyszłym roku już będę tutaj miał własne mamusie wyhodowane na pasiece. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na tą chwilę mamy tutaj nie ma. Staram się też tak w miarę szybko ten przegląd zrobić, żeby im tutaj nie ochłodzić za bardzo. Dzisiaj jest taki deszczowy dzień, troszeczkę chłodniej. Wczoraj było upalnie, no może nie upalnie, ale było bardzo ciepło. Bardzo przyjemnie. Dobra, tutaj nie ma, jak sami widzicie, na tych rameczkach tutaj szału jakiegoś nie było. To co to zamknę tutaj powałeczką. Pszczółki się trochę niecierpliwią, ale im się nie ma co dziwić. Okej.
Zobaczymy. Tak jak widzicie, pusto wszędzie. Matka bardzo słabo czerwiła. Ten czerw był rozstrzelony już. Praktycznie ta rodzina powinna jeszcze być na jednym korpusie, ale liczę na to, że jak matka teraz będzie, to ona sobie pójdzie w siłę. Mimo wszystko. I powoli się będzie bujać. Tym bardziej, że to jest Buckfast, a Buckfasty są dosyć znane z tego, że idą szybko w siłę. Ta rodzina sobie po, po, powinna poradzić. Są pozamykane i na dole, i u góry. Praktycznie nie ma jakiejś wentylacji zbędnej, więc nie powinno być problemu. Proszę bardzo, pierwsza ramka, na której jest w ogóle czerw. E, tak jak widać, nie jest to... Ta, ta matka generalnie jak, jak czerwiła prawidłowo, to praktycznie wszystkie ramki były od deski do deski zaczerwione. O, mamy mamusię. Ja ją tutaj złapię. Okej. Oszczędzę wam tego widoku, natomiast no, tak jak wspomniałem, prawdziwa królowa traci głowę poprzez ścięcie na szafocie, no i tak będę musiał postąpić z tą mamusią. Okej, mamusia już jest uśmiercona, bardzo przykry widok, ale no co zrobić. Okej. Dobra. W tym momencie rodzina w normalnej sytuacji, jeżeli to by był powiedzmy maj, kwiecień, to yy, zostawiłbym tą rodzinę bez matki na trzy cztery dni. Natomiast yy, na dzień dzisiejszy, ze względu na to, że yy, chcę ten, ten, tą matkę poddać i chcę, żeby jak najszybciej podjęła czerwienie, zostanie przeze mnie po prostu... Osa jest. No, weszła osa. Mam nadzieję, że sobie z nią poradzą. E, zostanie przeze mnie poddana tutaj do gniazda. W zasadzie to ją wezmę tutaj, wrzucę na ten dolny korpus, gdzie jest czerw. To była ta ramka? Tak, tu jest ta ramka z czerwiem. Ok. I po prostu powieszę na patyczku. To jest jedna rzecz. Tu widać mamusię. Numer czterdzieści siedem. Wyłamię to małe wejście tutaj na pszczółkę, żeby pszczoły mogły się też już powymieniać. Zapach No i tutaj ją powieszę, tak? Zostawię, zostawię myślę na dzień, góra dwa. No i niech sobie tutaj ją obwąchają, niech nabierze zapachu gniazda. No i oby się wszystko powiodło. No jeszcze sprawdzę, czy się w ogóle nią interesują. Ta osa jest tutaj namolna. Zobaczmy, czy coś się będzie działo niedobrego. No widać, że pszczółki trochę się nią interesują. Także okej, no zobaczymy, tak? Możemy tutaj schować. Ona sobie tutaj siedzi. Dzisiaj mamy wtorek, jutro jest środa. Postaram się jutro lub w czwartek, prawdopodobnie pewnie w czwartek podjechać i ją wypuszczę. Może, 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 może jutro, zobaczymy, jak czasu starczy. Ok. No to tyle, jeżeli chodzi o poddanie tutaj w tej rodzinie matki. Mam nadzieję, że to wszystko się uda. Będzie mój kolejny giezecik w pasiece. Wreszcie, są, wreszcie mam albo anatoliki, albo inne bakfasty. Mam tylko jeszcze jedną rodzinę nieski, no i, i jedna rodzina jakaś pszczoła krajeńska. Do końca nie wiem jaka, bo to po prostu jest rójka. No i tyle. To co za chwilę jeszcze będę podkarmiał, to też będziecie mogli sobie zobaczyć. No i tyle na dzisiejszy dzień pracy ciężkiej. Sezon się chyli ku końcowi, także tej pracy będzie jeszcze troszeczkę, jeżeli chodzi o zakarmianie. Natomiast generalnie rzecz biorąc, prace takie już cięższe w większości są za mną. No dobra.
Ok, kochani, mamy środę dziesiątego sierpnia. Wczoraj, jak pamiętacie, poddałem tutaj do rodziny matkę nową, Buckfasta G Z. Dzisiaj przyjechałem zobaczyć. Zdjąłem już ten górny korpus, w którym matki nie poddawaliśmy, tylko tutaj mam ten dolny. Widzę, że pszczółki sobie są dosyć mocno skupione. Zaraz zobaczymy, postaram się wyjąć klateczkę, zobaczyć, czy matka, nie daj Boże, się nie wkleiła, bo już w tych klateczkach w tym roku miałem takie przypadki. Jeżeli będzie wszystko ok, to mam zamiar po prostu wyciągnąć jeden plaster i tą matkę już wypuścić, tym bardziej, że zostawiłem otwór otwarty na pszczołę, na robotnicę, więc jakby te pszczółki już tutaj miały możliwość się wymienienia. No i jeżeli nie zrobiły nic matce do tej pory, no to przypuszczam, że powinno być już wszystko ok i że została zaakceptowana. Także zapraszam do oglądania. Tutaj jest rodzinka. Nasza klateczka znajduje się tutaj w tych, ram-, w tych rameczkach, w tej przestrzeni. Przesunę sobie, wyjmę jedną ramkę, żeby, żeby mieć lepsze pole do manewru. I poprzesuwam resztę rameczek. Tak dosyć silnie wentylują. Nie wiem, czy widzicie, to zobaczymy właśnie, jak one się będą zachowywały. No, zresztą mi tutaj ta klateczka spadła. Nie zabrałem wykałaczki wczoraj, tylko jakąś tutaj gałązkę z pasieczyska. No okej. Widać, że, że pszczółki są. Mamusia jest tutaj, królowa, przy cieście. Widać, że nic jej nie robią, więc myślę, że możemy ją spokojnie wypuścić. Zrobię jeszcze taki teścik. Położę sobie w tym miejscu i zobaczę, jak pszczółki będą postępowały. Widać, że są zainteresowane. Wchodzą na tą klateczkę, także tu jest mamusia w tym miejscu. Ok, także zrobimy szybki taki myk. Wezmę tutaj rameczkę jedną, wyjmę. Może tą.
Okay, tu są jakieś resztki czerwiu. Dobra. Postaram się ją tak jakoś tutaj ustawić, żeby nie przygnieść. Tutaj gumeczki. Mogłem je w sumie zdjąć przy, po przesyłce. Okej. Nie wiem, czy tutaj dobrze widać, dobrze. I teraz postaram się tą mamę tutaj wypuścić, naszą królową. Mam nadzieję, że będzie wszystko ok. Nie chcę wyjść. Gdzie ona tutaj jest? No już wyszła, tak? Nie zwróciłem uwagi. Dobra. Nam wyszła matka. <clears throat> Zeszła. Niżej. Zaraz zobaczę, czy uda się odnaleźć. Jak ona się zachowuje. Jak pszczoły w stosunku do niej się zachowują. Tu jej nie ma. Tu jej również nie ma. Nie wiem, czy to nie był za krótki okres, ale...
Okej. No nie widzę jej. To z białym opalitkiem tak trochę trudno jest dostrzec. Dobra, tu jej nie ma. Zawsze można też pod-, przyjechać i po prostu sprawdzić, czy już jest podjęte czerwienie. No ale chciałbym mieć pewność, że matka jest w ulu i że chodzi po plastrach, po prostu zobaczyć, jak się porusza na nich. No jakoś mi to dzisiaj, widzę, nie wychodzi. Jakby miała mnie dosyć i się chowała. Dobra. Okej, tu nie ma. Za jakieś trzy cztery dni tak czy inaczej będę musiał podjechać i przejrzeć całą rodzinę, czy nie ma jakichś mateczników, czy coś się nie zadziało niedobrego. Nie, nie widzę jej.
Może gdzieś na jakiejś ściance ula jest po prostu. O, jest. Chowa się po prostu tutaj jest. Także jest wszystko ok. Chowam rameczki. No i mam nadzieję, że po prostu wszystko się fajnie uda. I że rodzina pójdzie teraz w siłę. Pokarm mają, także mają pole do, do popisu. No okej, to by było na tyle z dzisiejszego filmu z poddawania matki. Przypominam, mamy sierpień, kupiłem matkę unasienioną już, Buckfasta G Z, no i zobaczymy. Myślę, że gdzieś tak za miesiąc, dzisiaj mamy jedenastego, tak? jedenastego czy dziesiątego, dziesiątego, dzisiaj jest środa, tak? dziesiąty. Myślę, że za jakiś miesiąc pokażę Wam też siłę tej rodziny. W tej chwili to o godzinie tam około szesnastej wygląda mniej więcej w ten sposób. W drugim korpusie tam też trochę jest pszczoły, tam mają cały korpus już z węzłem po wirowaniu, także z suszem, także powinny fajnie pójść w siłę, są cały czas podkarmiane. Wkrótce zaczynam też leczenie przeciwko warozie, także myślę, że będzie ok. Ok, to tyle z pasieki. Miłego dnia życzę.